Elo 2.0, to znowu ja, Filneq Star-Craft, i witam was w kolejnym odcinku naszej serii Minecraft 1.16. Tak, znów się bawimy na zachodzącego słońca, choć trochę już go nie widać. No dobra, prześpijmy się na dobry początek odcinka. I dobra widzowie, w poprzednim odcinku zrobiliśmy farmę pszenicy, powoli, ale jednak jak widzicie tutaj rośnie. A w dzisiejszym odcinku, no cóż, no mam plan dalszej budowy domku i dalszego przepalania węgla, także chciałbym sobie resztę tego żelaza, które mam, sobie przepalić. I co? No i też domek budować, rzecz jasna. Dobra, zatem lecimy. Tak, więc dobra, mam te 5 węgla. Myślę, że powinno wystarczyć. I sobie przepalmy żelazo. To w takim razie, a ja tymczasem będę sobie dalej domek budować. Jeśli w dzisiejszym odcinku już wyrośnie trochę pszenicy, to zrobimy farmę krówek, ale myślę, że jednak możliwe jest, że to raczej sobie zostawimy na inny odcinek. Dobra, czekajcie, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dobra. Okej, tak. Elegancko, 5 żelaza. No więc wiecie co, widzowie, ja w takim razie, dobra, w sumie bez sensu robiłem ten kamienny miecz, ale dobra, kamienia jest dużo. W sumie dobra, jeszcze patyki trzeba zebrać. Jesteśmy w tej serii naprawdę, widzowie, tak biedni. No dobra, i jak mówiłem, na razie z tej serii będą takie luźne odcineczki. Potem zacznie się dopiero dziać coś, można powiedzieć, większego. A jutro oczywiście Lego DC Super Łotry i Filneq. Dokładnie.
Okej, oprócz materiałów na domek zróbmy też patyki, czekajcie. Nie, nie mam żadnych, więc trzeba sobie zrobić. No i dobra, zatem tutaj miecz żelazny i kilof także. No i achievement mamy już kolejny. No ale wiecie, widzowie, w tej serii mi nie zależy na zdobywanie achievementów. Ta, achievementy, panie, achievementy to się zdobywało w Minecraft 1.15. A co do Minecraft 1.15 to myślę, że najwcześniej w tym tygodniu pojawi się odcinek z tej serii. Ale już ostatni. Tak. No bo wiecie, no naprawdę Minecraft 1.15 to naprawdę była fajna seria. Momentami co prawda były momenty, że się strasznie wkurzałem, ale jednak to była fajna seria, więc nie chcę, aby skończyła tak jak Minecraft 1.14. Dla tych, którzy nie oglądali tej serii, to jakby uproszczę przekaz. Bez zakończenia. Czekajcie, coś tu jest ewidentnie, no właśnie. Te okna są za szerokie. Tak będzie dobrze. Czy oczywiście tak tego nie będę zostawiać sobie. Jeśli chodzi o mój domek w tej serii, to mam plan, aby wyglądał on na pewno, aby, no, wyglądał inaczej niż ten z Minecrafta 1, 13, 14, 15, aby wiecie, był taki bardziej oryginalny. Może nie będzie to aż taki fajny domek, jak w Minecrafcie 1.15, że wiecie, że będzie to taka góra, taki ogródek będzie. Nie, no nie, czegoś takiego nie planuję. Okej, dobra, całe żelazo nam się już przepaliło. I tak, mogę sobie z tego zrobić spodnie. Albo czapkę, albo buty. Więc może sobie zrobię spodnie, chociaż może... Dobra, zrobię sobie czapkę.
Chociaż czekajcie, widzowie. Jeśli zrobię tak... Buty. Czekajcie, dobra. Co będzie się bardziej opłacało? No dobra, zrobimy spodnie bardziej strategicznie. Może zmarnuję na to całe swoje żelazo, ale przynajmniej, ale no spodnie dają najwięcej jakby zbroi. No. Okej. O proszę, jak idealnie starczyło. Dobra, widzowie, tak będą wyglądały ściany tego domku. No i dobra, zatem ten tak. Teraz, widzowie, lecimy po piasek. Tak. Okej, czekajcie. Może wezmę na przykład, o, stąd sobie ten piasek wezmę. Okej, starczy na jedno okno na pewno. Tak, będzie potrzeba tego o wiele więcej. Więc dobra, a zatem trzeba sobie też jakiś świerk ściąć. Na szczęście mam tutaj całą tajgę do ścinania. Jeśli się pytacie, czemu ścinam do węgla drzewnego świerki, a nie dąb, czy tam byle jakie drzewo, no to po prostu jakby nie mam zamiaru budować ze świerku, tak powiem, a z dębu mam zamiar. A więc dobrze. Że jeszcze sobie drugie drzewko zetniemy, bo potrzeba tego węgla drzewnego bardzo dużo. Bo tutaj w pobliżu chyba z tego co widziałem, znaczy no, znaczy napisać, jeśli coś pominąłem, ale z tego co wiem, to tutaj chyba nie spotkałem żadnej takiej jaskini, w której mógłby być jakiś Węgiel. Albo żelazo. Znaczy no, żelazo to wykopałem akurat. Czekajcie. Okej, niech wyrośnie nowy świerk. Dobra, widzowie, czekajcie. Już wiem, jaki tutaj podział zrobimy, więc tak. Dębowe drewno do budowy, świerkowe do węgla drzewnego, a brzozowe do przepalania. Nie, no, świerkowego. Taki jest plan, widzowie. Okej, w tym odcinku na pewno już dostaniemy pierwszą pszenicę, ale wątpię, żeby nam się udało zrobić chleb. Dobra, pójdźmy sobie zatem ściąć brzozowe patykiem. Patykiem jeszcze drewno, dobra. Dobra. Mamy 2 razy tyle. Na pewno wystarczy. Niech się zrobi węgiel drzewny. W takim to wypadku. Okej, widzowie. Myślę, że konieczne, zdecydowanie, będzie zrobienie drzwi. Tak. Bo nie mamy drzwi do własnego, do naszego domu. Czekaj. Raz, dwa, trzy ule, panie. Wow, nieźle.
Mamy 3 ule, no to tutaj myślę w tej serii też zrobimy farmę pszczół. Znaczy nie no. Jak mówiłem widzowie, to, że tutaj mam plan zrobić farmę pszczół, nie znaczy, że rezygnuję ze zrobienia farmy pszczół w Minecraft 1.15, bo jak mówiłem, chcę, aby ta seria miała dokończenie, chociaż jeden odcineczek. Jeden, jedyny, ostatni. Dobra. Sadźmy sobie też tu brzozowe. Po tej stronie zasadzimy sobie brzozowe. Niech tutaj rośnie. Ile łososi. Patrzcie na to. Kusi mnie, żeby je sobie pozabijać, ale tam nie jestem jakoś specjalnie w tej serii głodny, zresztą mamy już farmę. Okej. Crafting table. No i robimy drzwi. No. Czekajcie. Dobra, jak nasionko z trawy wypadło, to sobie je posadźmy. No, w końcu drzwi. Okej, zróbmy teraz podłogę. Wow, już urosło to drzewo, ale dobra. Plan, aby wyrosło tutaj, był jednak zły.
Okej, kolejne jabłko. Okidoki. Dawaj, rośnij. Strasznie dużo wypada tych sadzonek brzozy, powiem wam. Od razu je posadzę. Dobra, no więc dalej robimy podłogę, widzowie. Nie wiem, czy w tym odcinku zrobimy całą. Ale mamy już chyba taką połowę, mi się wydaje. Chociaż nie, no to nie jest jakoś strasznie dużo. Postaram się, aby w tym odcinku ta podłoga już była ukończona. Kurczę, nie tak.
Mam nadzieję, że będzie rosła ta trzcina, tak. Mam nadzieję, że ta pszenica będzie rosła, no bo no w tym odcinku nie będzie na pewno chleba, to jest pewne, ale chcę mieć przynajmniej już, no, chociaż pszenicę. To będzie wtedy 1/3 chleba w Minecrafcie. Dużo chyba nie wymagam od ciebie, Minecrafcie. Okej, odcinek już zaraz dobije do 20 minut. Więc dokończmy już tą podłogę. A za tydzień, widzowie, nie będzie Minecrafta 1.16, tylko oczywiście najdłuższa seria na kanale, czyli Minecraft 1.13 Creative, czyli sezon drugi Minecraft 1.13. Tak. Powiem wam tak, widzowie, naprawdę lubię tą serię Minecraft 1.13, ale myślę, że ona też powinna niedługo dobiec do końca. Znaczy no, na pewno to jeszcze potrwa budowa Metrostar, ale jednakowoż, no ta seria jest już strasznie długo na kanale. To była pierwsza seria, którą zacząłem robić. No tak, ogólnie pierwsza seria na moim kanale. W tym roku już będzie obchodziła swoje drugie urodziny. Jakby naprawdę jest starsza znaczy nie starsza niż mój kanał, bez przesady. Ale ma tyle samo lat, co mój będzie w tym roku miała tyle samo lat, ile mój kanał ma ogólnie. 2 lata. A trudno pomyśleć, że to wszystko zaczęło się 2 lata temu. Okej, podłoga zrobiona, ja się prześpię, żeby się tutaj mopki nie pojawiały. Okej. Ile to rośnie, naprawdę. Czy ja wymagam aż tak dużo?
Dobra, to co jeszcze mogę tutaj zrobić? No dobra. Może w takim razie... W sumie nie no. Myślałem, żeby już to chrzanić i po prostu dać... No, dla tej pszenicy wyrosnąć kiedy indziej, ale wiecie co? Nie. No dobra, pająk się zrespił. Ale dobra, w dzień pająki są nastawione do mnie pozytywnie, prawda? Tak, pajączek nic tutaj złego nie zrobi. Okej, Squid zginął. Najwidoczniej. Dobra. Zatem tak, widzowie. A no tak, zapomniałem przecież o moim węglu. Jak tam zrobiło się oczywiście, że nie. Dobra, to jeszcze porobię trochę tych okien. Może jeszcze nie będę marnować tego węgla drzewnego i przepalę te deski całe. Dawaj, rośnij. A wiecie co, widzowie? Jest dalej ten pająk tutaj? Jest, dobra, zawalczę sobie z nim. To tylko pająk jest, tak? Robiłem to dla achievementa. Heh. Nawet mi jednego serduszka. O i proszę bardzo. Zabiłem pająka. I jest sukces, widzowie. Mamy w końcu pszenicę. Dobra. No to tyle, widzowie. Tyle, jeszcze tutaj jedno miejsce jest. Mamy pszenicę. Tego właśnie chciałem. Mamy szkło. Okej, jedno okno sobie zrobiłem. Dobra, widzowie. Zatem tak, to byłoby na tyle w tym odcinku. Wiecie, ta seria na razie niech będzie taka luźna. Trochę zrobiliśmy, no, postępy, jeśli chodzi o mój domek. Mamy pierwszą pszenicę. No i mam spodnie żelazne. Zatem dobra, widzowie, to byłoby na tyle w tym odcinku, więc na tym będę kończył odcinek. Więc jeżeli odcinek ten wam się spodobał, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę, tak, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmami. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia jutro. Cześć!